No dzięki Bogu mamy dzisiaj już 5 września, więc od pierwszego trochę minęło. Jest gruby poślizg czasowy, że na niedzielę nic nie wjechało. Ale to jest też dobrze z drugiej strony. Ktoś młody mnie wczoraj zmotywował, no ale jak to, my czekamy, no nic nie było. No to na takie rzeczy nie mogę być głuchy, jako salezjaniec księdza Bosko i muszę coś odpalić, więc przynaglony tą sytuacją wracam do niedzieli, a szczególnie do drugiego czytania z listu świętego Jakuba. I tam jest taka petarda trzyskładnikowa, że ciężko się nie pogarbić. Pierwsza rzecz to jest taka, tam w tym słowie sobie można cofnąć do liturgii właśnie na niedzielną sytuację 1 września i to obowiązuje przynajmniej przez ten tydzień, więc jeszcze dzisiaj. I tam się zaczyna, że jakiekolwiek dobro otrzymaliśmy, pochodzi ono z góry od Ojca Światłości. I sobie uzmysłów jedną rzecz, chłopaku i dziewczyno, że jesteś dzieckiem światłości, że twój ojciec jest ojcem świateł. Nawet gdy się nauczysz ściemniać, nawet jak ci ktoś przyciemni, nawet jak cię ktoś zasłoni, nawet jak całe życie chodzisz w czyimś cieniu, to uzmysłów sobie tu, niech ci wiedzie tu, a stąd SMS niech pojedzie w dół, że jesteś dzieckiem światłości i masz chodzić w światłości, a nie w ciemności. Można mieć taką sytuację w życiu, że choć na zewnątrz jest lampa, a my teraz mamy afrykański upał, tak przynajmniej do nas tutaj do Giżycka dojechało, że 3-3 prawie dochodzi na słupku. No i dobrze, niech się jeszcze podzieje. Turyści jeszcze pewnie chwilę posiedzą, a jak nie, to się zjawią pewnie na weekend, bo się zanosi ciepło. A ja sobie zasiadłem nad kanałem właśnie w tej dopołudniowej porze, żeby się najarać tym słońcem, że sobie przypomnieć, że jestem dzieckiem światłości. Chociaż możesz chodzić w słońcu w samym zenicie, a w środku może być tak, jak kiedyś taka ekipa Gramatika śpiewała, że w duszy deszcz pada, to nie ma lipy, posadź dęba i nie ściemniaj, pamiętaj, że jesteś dzieckiem światłości i słońce wschodzi tak samo nad dobrym, jak i nad złym. I to my tylko warunkujemy, że gasimy światło nad tymi, którzy nas krzywdzą, a on zapala nad wszystkimi. To jest jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że zrodził nas przez słowo prawdy. To jest drugi dzwon. Nie wiem, w jakich ty słowach chodzisz codziennie, nie wiem, jakie słowa dzisiaj ktoś do ciebie skierował i przeleciały przez twoją banię albo się wbiły na zasadzie wiertła, że ktoś jakieś zdanko powiedział i ci jeździ po bani, jeździ. I nie zawsze będzie to słowo prawdy o tobie. W zależności kto do ciebie powie, co do ciebie powie, no to patrz, kogo masz przed sobą, kto ci to powiedział, co on o tobie wie tak naprawdę, co on wie o twoim życiu. Bo ten Ojciec Światłości wie wszystko od momentu poczęcia i wypowiedział nad tobą słowo prawdy. Jesteś moim ukochanym synem, jesteś moją ukochaną córką. To jest słowo prawdy o tobie. No i jeszcze, żeby nie było, To na końcu jest tak, że zaszczepił w nas słowo prawdy. Mamy takie doświadczenie całych tych covidów, które teraz znowu się krzyk podniósł, że znowu dziesięciokrotne w skali jednego dnia zwiększenie zachorowalności. Zaraz nam wyprodukują kolejną jakąś wariację na temat. Część z nas się szczepiła z obawy przed utratą życia, przed utratą życia swoich bliskich i tak dalej. Część się nie szczepiła, ale najgorzej to być zaszczepionym czym? Zgorzknieniem. Augustyn Pelanowski swego czasu, kierownik duchowy wielu ludzi, dzisiaj już gdzieś tam sobie przebywa na poboczu, ale to nie jest istotne, tylko wtedy, kiedy to powiedział, to był mega strzał. Nawiązując do 12 rozdziału z Hebrajczyków o tak zwanym gorzkim korzeniu, bo gorzki korzeń przeważnie powstaje ze zmielenia jakiegoś korzenia, jakaś przyprawa gorzka, cierpka właśnie ze zmielenia jakichś tam kawałków roślin cierpkich. Wystarczy sobie mizerię załatwić jednym plasterkiem zgorzkniałego ogórka obranym jakoś tam dziwnie od jasnej czy od ciemnej strony, nigdy nie ogarniam, jak to było. Ale jak się pojawi w twoim życiu ktoś, to wcale nie stary, to stary nie w podeszłym wieku, wcale nie stojący jedną nogą nad grobem. Mnóstwo ludzi młodych jest dzisiaj zgorzkniałych w swoim życiu i to zgorzknienie rozsiewają wszędzie. Jak ci ktoś szczypce takiego zgorzknienia zaszczepi w twoim życiu, to może przejąć całe twoje życie, całe danie. I jedna metoda na to. Trzeba spierniczać od takiej osoby, że tak po toruńsku powiem, żeby nie mocniej po męsku, ale nie chcę tutaj. Trzeba po prostu odciąć się od takiej osoby. Choćby była to jakaś osoba z rodziny i tak dalej, nawet z małżeństwa, po prostu się trzeba odciąć, chirurgicznie dawać dzidę. No to sobie dzisiaj pomyśl w takiej konwencji. Pierwsza rzecz, czy jak jesteś dzieckiem światłości, to czy tam, gdzie stajesz, to wnosisz światło? Czy po prostu ludziom gasisz światło? Druga rzecz, czy chodzisz w prawdzie o sobie? Słowo prawdy o sobie to jest też pokora. Przyjęcie to jest definicja pokory. Znać prawdę o sobie. I o plusach, i o cieniach. I w końcu trzecia rzecz, czy zaszczepiasz innym dzisiaj słowo życia, czy zgorzknienie? Ogólnie dostępne. Do tego was i do tego ciebie namawiam. Właśnie się zaczyna jakaś męska sytuacja. Wszak dzisiaj jest taki dzień, żeby pomyśleć o tym. Żeby pomyśleć o tym i pochodzić sobie dzisiaj w światłości. Zachęcam cię do tego, żeby sobie znaleźć chwilę adoracji. Żeby sobie przyjść i usiąść się trochę poopalać. Nie na plaży, nie na słońcu, nie na kutrze, nie na łajbie. Choć dzisiaj jest taka Ewangelia z dnia o łowieniu sieciami, że z pustymi sieciami łap przyszli, a Jezus im mówi: dawaj, rzucaj siatę. Dzisiaj się w kościele siatkami ludzi nie łowi, dzisiaj można ewentualnie spróbować na wędkę, bo się z hurtowni zrobiła indywidualna sytuacja, ale cię do tego dzisiaj zapraszam, żebyś sobie zasiadł przy słońcu dzisiaj eucharystycznym, poopalała się trochę, poopalać, no bo gdzie inaczej opalić naskórek serca. I znajdź sobie taką siateczkę swoją, żeby sobie trochę połowić czasu ze sobą dla siebie.
Niech ta końcówka tygodnia będzie dla Ciebie na pełnej petardzie prawdy i słońca. Amen. I ja Cię na to błogosławię z portu w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.